Warszawska Wola to dziś jedna z najdynamiczniej rozwijających się dzielnic biznesowych. Widać to szczególnie przy rondzie Daszyńskiego. Znika powoli stara zabudowa Woli, tak jak znikają zabudowania ostatniego dużego zakładu w tej dzielnicy, czyli Polfy. O dawnym charakterze miejsca świadczy choćby nazwa ulicy. Towarowa, bo była tu stacja towarowa kolei. Były więc magazyny, wagony i bocznice, a wszystko to nazywano niezbyt pieszczotliwie Syberią. Szło o przekonanie, że stąd szły zsyłki na Syberię. I a propos bocznic, chcę wam pokazać coś, co nie ma wielkiej wartości historycznej. To zapewne jakiś element nastawy bocznicy, której tu dziś oczywiście już nie ma. Zapewne ktoś w komentarzu określi fachowo, co to jest. Cokolwiek by to jednak nie było, musi być stare, skoro wrosło w ten element potężne drzewo. Drzewo ścięto i ten element starej Woli zapewne za chwilę zniknie, więc chciałem tym filmikiem ocalić ten okruch od zapomnienia.